Dzień dobry, Szachowa Polsko. Witam serdecznie na trzecim odcinku z cyklu Zbycholut kontra Hikaru w Arena Kings. Dwie pierwsze partie były przegrane kolorem białym. Teraz przyszło mi mierzyć się z tygrysem z Florydy, jak nazywany jest Hikaru Nakamura. No dobra, tak naprawdę nikt go tak nie nazywa. Ja teraz pierwszy raz go tak nazwałem. Chyba niepotrzebnie. Po prostu z Hikaru Nakamurą zmierzyłem się kolorem czarnym. No i zobaczmy, czy poszło mi lepiej niż w poprzednich partiach, które obydwie partie były no bardzo szansowne dla mnie, tylko po prostu proste błędy sprawiły, że musiałem uznać wyższość Hikaru Nakamury. Pamiętajcie, drodzy widzowie, o tym, żeby zostawić kciuka w górę i komentarz, czy wam się podoba partia, czy w ogóle cały cykl, co tam o tym sądzicie. Miło mi będzie, jeżeli zostawicie po sobie jakiś ślad pod tym filmem. Przechodząc do partii, no jak widzicie, jestem uparty jak osioł i czarnymi też, jeżeli tylko jest możliwość, ustawiam struktury z London System. Tu oczywiście była obrona słowiańska na D4 zagrana, tylko w trochę innej kolejności. Także jest to jak najbardziej możliwy wariant. Hetman nie idzie na ogół na B6, tylko głównym wariantem jest hetman C7, ale hetman B6 to taki mój trochę wymysł. Nie tylko ja tak gram, gra tak więcej osób, ale chcę w ten sposób po prostu schodzić z utartych ścieżek. Goniec D6 tu już taka malutka pułapeczka, grozi goniec bije G3, bo nie można tutaj bić, bo wieża na H1 wisi. Goniec G2, żeby pobronić tej wieży, też jest niedobre z uwagi na wieża H2, wieża H2 i goniec bije G3 z podwójnym atakiem na króla i na wieżę na H2, więc takie tutaj rzeczy grożą. Widełki oczywiście nie przechodzą, bo najpierw zbijemy na B3 tutaj hetmana, prawda? Także Hikaru oczywiście takie rzeczy widzi. Teraz zdecydowałem się wziąć na B3 i znowu mamy, można powiedzieć, końcówkę, gdzie białe mają parę gońców, ale goniec na D2 jest gońcem na razie bardzo pasywnym, gdyż strzela w swoje pionki, natomiast tego gońca ograniczają moje wszystkie pionki, prawda? No i ja mam strukturę, można powiedzieć, wzorową, bo mam pionki na białych polach przy gońcu czarnopolowym, tak być powinno. Moim największym mankamentem jest tutaj fakt, że mam po prostu mniej przestrzeni. Ciężej mi po prostu w tej pozycji grać. Białe mogą dążyć w tej pozycji do G4, G5 lub do E4. Mi ciężej tutaj pionami grać. Król B8, profilaktyczny ruch. Może w przyszłości będę chciał zagrać C5 i tutaj te pionki może trochę powymieniać, żeby te na B2 i B3 były po prostu słabsze. Bo jeżeli pionki są, mówiąc brzydko, w kupie, to nawet jeżeli są zdublowane, to czują się dość dobrze. To nie jest wtedy taka wielka słabość pozycyjna. Natomiast jeżeli pionki są izolowane i jeszcze zdublowane, to wtedy jest to zdecydowanie większy mankament pozycyjny. Goniec F3 właśnie, żeby zagrać G4, G5 i przyblokować te moje piony, jednocześnie zepchnąć mojego skoczka. I tu prawdopodobnie miałem na ten plan się przygotować. Może miałem zagrać skoczek G8, skoczka na E7 ustawić, może zagrać potem jakieś F6, żeby może czasami myśleć o ruchu E5. Tak czy siak tego skoczka z F6 prawdopodobnie trzeba było ewakuować, ewentualnie też myśleć o ruchu F5, żeby przyblokować tego piona raz na zawsze. No i w ogóle tę pozycję trzymać taką mocno zamkniętą, co jest dla mnie korzystne, skoro to ja mam parę skoczków, a przeciwnik ma parę gońców. Wieża E8, taki ruch, żeby zrobić po prostu. G4, goniec B4, chcę po prostu gońca oddać za skoczka i wpakować się skoczkiem na E4. No niestety przeoczyłem prosty motyw taktyczny, skoczek D5. O co tutaj chodzi? No jeżeli biję na D2, to po prostu on mi bije na F6 i po odbiciu na F6 czymkolwiek on odbija na D2. No i jestem bez piona. Tutaj natomiast trzeba było skoczkiem zbić na D5, żeby potem po prostu zagrać tak i po biciu na C6 odejść gońcem i po biciu na B7 odbić wieżą. I w ten sposób byłbym bez pionka, ale to by była najkorzystniejsza redakcja dla mnie, ponieważ zostały gońce różnopolowe. Jeżeli wieże by w tym momencie zniknęły z szachownicy, to ta końcówka prawie na pewno jest remisowa. Ale nawet przy wieżach jest ogromna szansa na remis. Zawsze obecność gońców różnopolowych na szachownicy stronie broniącej zwiększa szansę na remis w tego typu końcówkach. No ja natomiast nie zbiłem skoczkiem na D5, tylko zbiłem pionkiem. Chciałem sobie po pierwsze otworzyć wieżę, po drugie wpakować skoczka na E4 i myślałem, że tutaj nie wiadomo jakie to profity będę z tego miał, że ten skoczek na E4 jest. No niestety ten skoczek na E4 nic nie robi poza tym, że ładnie stoi. Widzimy, że on atakuje puste pola i nic tam zrobić ciekawego nie może. No i skoczek F6, skoczek H5 to kolejny głupi plan w moim wykonaniu. Chciałem po prostu tego pionka tutaj na F4 jakoś na rentgenie mieć na widoku, ale on po prostu bije mi na E4, oddaje białopolowego gońca i gra po prostu Hikaru przeciwko mojemu skoczkowi. Gdyby ten skoczek był teraz na polu, nie wiem, nawet A8, na polu G8, na polu B5, gdziekolwiek, gdyby gdzieś był tutaj, to pozycja czarnych byłaby jak najbardziej do wybronienia. Tutaj natomiast ten skoczek jest pozbawiony w ogóle perspektyw na powrót do gry i mimo że mam fajną wieżę na E4, że niby on ma słabego piona na E3 i że ma pionki na czarnych polach i gońca na gońca czarnopolowego, to jednak tutaj nie mam żadnej kontry. I no F6, oczywiście H4 i on po prostu tej struktury no nie mam jak naruszyć. I on wieżą po prostu sobie tutaj pobronił, jednocześnie chce mi wejść na C8. No i tutaj Hikaru zagrał bardzo niedokładnie i to był moment, w którym mogłem tę partię no może nawet uratować, chociaż ciężko i tak by to było ratować, mając minutę i 8 sekund, jak przeciwnik ma minutę 44. O ile dwie pierwsze partie, które z nim grałem, w miarę kontrolowałem sytuację na zegarze, tak tutaj przez problemy właśnie, które Hikaru mi stworzył, tego czasu zużyłem trochę więcej. Ale ruch B4, jeżeli się przyjrzycie, wpłynął na sytuację pewnej figury białych. I jest to goniec, po prostu goniec strzela we własnego pionka i on się tutaj dusi. Można tego gońca po prostu w prosty sposób zaatakować wieżą. Gdzie ten goniec ma uciekać? No jeżeli pójdzie na D6, to my znowu wracamy wieżą, atakując tego gońca. I teraz tak, goniec nie może sobie pójść na przykład na C7, bo wtedy pionek na B4 jest niebroniony. I wtedy już jest porówno w pionach, mój król również czuje się bezpieczniej i ta wieża no nie może jednocześnie teraz stać na linii C i bronić pionka na E3. Więc nie tylko bym zdobył piona, ale jeszcze pogorszył położenie figury białych. Goniec na C7 też oczywiście stałby fatalnie. Natomiast gońca po wieża E8 nie można bronić wieżą w ten sposób, bo ta wieża musi bronić na E3. I to był moment, w którym po prostu tę pozycję mogłem znacznie poprawić i no i to był po prostu ostatni moment w tej partii, kiedy mogłem tutaj mieć jakieś szanse. Natomiast nie zauważyłem tego kompletnie. Po 4 sekundach zaledwie zbiłem na B4. No i tego typu błędy wynikają też trochę z tego, z kim gramy. No, gram z Hikaru Nakamurą, nie podejrzewam, że on zrobiłby takiego babola i no to nie jest oczywiście wymówka i tak powinienem zauważyć ruch wieża E8, ale tak podświadomie za bardzo po prostu ufałem przeciwnikowi, też trochę no, byłem pozbawiony raczej nadziei w tej pozycji. Tak raczej grałem licząc na jakiś cud i ten cud niestety, drodzy widzowie, nie nastąpił. Mam gołego króla. Hikaru po prostu z jednej, drugiej strony mnie atakuje, czekając na jakiś błąd. No i jak już ruch pionkiem nastąpił na B5, to kompletnie puściłem czarne pola. No i w tej pozycji myślę, że już większość z Was zauważy, co kończy. Oczywiście goniec A5.
Mat, więc ta partia raczej była do jednej bramki poprzez fakt, że podstawiłem tego pionka na D5. Hikaru potem zrobił jedną niedokładność, no ale to był jedyny moment, kiedy mogłem na cokolwiek liczyć, a to i tak nie było takie oczywiste, że tamtą pozycję bym wybronił. Także w trzecim pojedynku pomiędzy mną a Hikarem, no pierwszy raz Hikaru, można powiedzieć tak, kontrolował grę w pełni i w pełni zasłużenie również wygrał. Także wynik należy zmienić na 3-0 dla Hikaru Nakamury. Drodzy widzowie, przypominam, podobał się film, to zostawcie kciuka w górę. No i co? I zachęcam też do zostawienia subskrypcji, jeżeli chcecie oglądać kolejne materiały, i włączcie koniecznie dzwonek, bo ten dzwonek Was powiadomi właśnie o pojawieniu się nowych filmów czy też streamów na kanale YouTube Polskiego Związku Szachowego. Dzięki za uwagę i do zobaczenia na kolejnym odcinku z cyklu Zbycholut kontra Hikaru na Arena Kings.